To jest program autorski powiatu biłgorajskiego. To jest już druga edycja tego programu. W ubiegłym roku z sukcesem się zakończył. Powstało wiele kilometrów chodników dzięki temu programowi w powiecie biłgorajskim. Natomiast w tym roku właśnie dzisiaj rozdajemy promesy poszczególnym samorządom, które złożyły wnioski do nas o dotację tych inwestycji. I muszę powiedzieć, że w tym roku przeznaczamy z budżetu powiatu okrągły 1 000 000 złotych na właśnie inwestycje w tą infrastrukturę poprawiającą przede wszystkim bezpieczeństwo pieszych uczestników ruchu drogowego. To jest dla nas niezmiernie ważne, żeby rzeczywiście to bezpieczeństwo było na wysokim poziomie, żeby nie dochodziło do wypadków, żeby tych chodników było coraz więcej, żeby ludzie po prostu czuli się bezpiecznie.
Wniosków wpłynęło 10 z 8 gmin. Każda z gmin otrzyma dofinansowanie, należy to podkreślić. I dzięki temu uda się wybudować w roku 2020 prawie 7 km chodników na terenie naszego powiatu. To sporo. Do tego samorządy oczywiście dokładają swoje środki, samorządy gminne. W związku z powyższym wartość całkowita tych inwestycji opiewa na prawie 4 miliony złotych. My jako zarząd powiatu biłgorajskiego z Prawa i Sprawiedliwości staramy się kontynuować działalność tą, jaką prowadzi rząd. Między innymi mówię tutaj o Funduszu Dróg Samorządowych. Dofinansowanie tych inwestycji dla samorządów, jakie proponuje nasz rząd, pozwoliło wykonać nowe odcinki dróg. Niemniej jednak w wielu miejscach samorządowcy podkreślali, że brakuje jeszcze dodatkowej infrastruktury, czyli chodników. I wpisując się w tą politykę rządu, stanowimy niejako przedłużenie i uzupełnienie, a jednocześnie chcemy napędzać inwestycje tutaj te lokalne, żeby lokalne firmy wykonujące między innymi te prace budowlane przy chodnikach mogły zapewniać miejsca pracy. Środki finansowe? Myślę, że jak na możliwości powiatu to środki ogromne, bo to 1 000 000 złotych. 1 000 000 złotych to jest kwota niebagatelna.
Gmina Biszcza w ubiegłym roku się nie starała, jeśli chodzi o budowę chodników, chociaż potrzeby w naszej gminie są bardzo duże, no ze względu też na bezpieczeństwo turystów i mieszkańców. No mamy zbiornik wodny bardzo duży, którego odwiedza tysiące turystów. W związku z tym potrzeba budowy chodników jest bardzo duża. W ubiegłym roku nie składaliśmy, mieliśmy inne zadania bardzo ważne, zadania drogowe, natomiast w tym roku już pokusiłem się, no też ze względu na to, że Mieszkańcy już dokuczają i mają rację. W związku z tym w Biszczy drugiej od mostu skarbowego, tak to nazywamy potocznie, w okolicach szkoły w Biszczy około 700 metrów chodnika w tym roku chcemy wybudować, również dzięki wsparciu tutaj z tego programu powiatowego. Ruch na tym odcinku od Urzędu Gminy, od centrum w stronę zalewu jest bardzo duży, więc tutaj na pewno ten chodnik zdecydowanie poprawi bezpieczeństwo. I tak jak wspomniałem, no jest potrzeba budowy chodników, chcemy te chodniki kontynuować w przyszłym roku, aby do samego zalewu, a może nawet do Wólki Biskiej w najbliższych latach ten chodnik doprowadzić, a także w drugą stronę Biszczy, w stronę Bukowiny. Gmina Biszcza jest gminą specyficzną. My skupiliśmy się w poprzednich latach na budowie, na remontach dróg gminnych, a teraz chcemy też troszeczkę pójść w kierunku budowy chodników. Ubiegaliśmy się o kwotę tu maksymalną, którą powiat może dać, a więc 150 tysięcy. Natomiast w budżecie mamy zapisane dodatkowe swoje 350 i za te pół miliona chcielibyśmy około 700 metrów chodnika wybudować. Czy się uda, zobaczymy po przetargu.
Ja się bardzo cieszę z tego programu. Myślę, że on jest strzałem w dziesiątkę przysłowiowym i że rzeczywiście wpłynie znacząco na poprawę jakości życia i bezpieczeństwa naszych mieszkańców.